Jest pan profesorem na uniwersytecie i pisze poważne prace naukowe. Skąd pomysł, żeby pisać również kryminały?
No ja muszę się przyznać, że pisanie kryminałów traktuję jako hobby, ale nie tylko, bo również szkolenie warsztatu. Znaczy uważam, że pisanie kryminałów powinno wejść w krew wszystkim pisarzom, którzy chcą ćwiczyć przede wszystkim fabuły, jakieś opowieści i od tego, moim zdaniem, zaczyna się również przygoda z mediami. To jest oczywiście ogromne uproszczenie, ale no, najkrócej mówiąc, taki jest powód hobbystyczno-warsztatowy.
Zarówno w Ryzykownym pomyśle, jak i w Największej przyjemności świata pokazał się ten sam bohater, Artur Brandt. Czy można powiedzieć, że jest on alter ego Jacka Dąbały?
Znaczy, to jest zawsze ogromny problem, bo yy, wielu pisarzy no, spotyka się z tego typu pytaniami, yy, czy to są oni, czy tak by się zachowali, yy, czy rzeczywiście jest to alter ego. Yy, ja myślę, że na pewno w jakiejś części, w znacznej części yy, odpowiada to no, mojej naturze. No, trudno się tak wyalienować, żeby, żeby stworzyć coś, co nie przylega do nas, ale na pewno nie jestem to ja. No, z pewnością to jest kreacja, pewien rodzaj bohatera, który jest takim trochę mo- może momentami zabawnym seksistą, jest osobnikiem niepoprawnym politycznie, więc staram się w tych ramach utrzymać tego bohatera. Natomiast mm, myślę, że bardzo dużo poczucia humoru dałem mu od siebie. Nie wiem, jak to wypadło, ale no, to było to novum, które wprowadziłem właściwie do tej konwencji swinging thrillera, jak to nazywam. No i mam nadzieję, że to novum właśnie gra, że to jest właśnie to, to coś najprawdziwsze w tym.
Czy możemy spodziewać się dalszych przygód Artura Brandta?
Tak, no w tej chwili pracuję nad dwiema kolejnymi powieściami. Jedna z nich będzie nosić tytuł Absolutnie wolny, a druga Strzał. To są tytuły oczywiście robocze. Sądzę, że w przyszłym roku będzie właśnie trzecia i za dwa lata czwarta część.
Zarówno ryzykowny pomysł, jak i Największa przyjemność świata to doskonały materiał na scenariusz. Czy myśli pan o ekranizacji swoich powieści?
Znaczy, jest taki pomysł, żeby, żeby po prostu zrobić z tego serial. Wydaje mi się, że, że przystąpię do pisania scenariusza i no, zaproponuję, bo już są dwie książki, ileś tam odcinków. Zobaczymy, ile tych odcinków wyjdzie. Mam nadzieję, że w granicach trzynastu odcinków uda mi się takich czterdziestopięciominutowych yy, zaproponować coś producentom.